Cześć, siedzę sobie właśnie w pracy i wyobraźcie sobie, że czytam kolejny artykuł o uszkodzonych wtyczkach do kart graficznych. I to już nie tylko dwanaście wolt H P W R, ale również dwanaście wolt dwa razy sześć, czyli takie wtyczki jak ta. To jest co prawda adapter akurat właśnie dwanaście wolt H P W R, ale nie ma to większego znaczenia. Słuchajcie, ja naprawiałem komputery przez grubo ponad dekadę i tutaj podstawy elektroniki wszędzie są identyczne. Ilość mocy, jaką może przekazać konkretny przekrój kabla, konkretny kabel, tak, jest zawsze fizycznie ograniczona. I niech mi ktoś wyjaśni, łopatologicznie, bo chyba po prostu jestem na to za głupi, jak jedna taka mała wtyczka, malutka wtyczka z malutkimi pinami, gdzie tych kabli tu jest całkiem sporo, może przekazać taką samą moc i takie same obciążenie nierzadko z kilku takich kabli. No, <laughs> przecież kurde, nie trzeba być fizykiem jądrowym, żeby wiedzieć, iż jeżeli tego nie doprowadzi się do perfekcji, to prosi się to o problemy, bo obciążenie, które rozkłada się na często większe żyły, tak jak w tych przewodach starych V G A, tak, sześć plus dwa pin, to obciążenie przy jeszcze większych przekrojach będzie skumulowane na mniejszych kablach i wystarczy mały błąd, niedociśnięcie, poruszenie spowodowane chociażby napięciem takiej wtyczki, bo one bardzo często są sztywniejsze, żeby doszło do spalenia takiego złącza. A bardzo często problem ten dotyka karty przede wszystkim topowe, te najwydajniejsze, no z prostej przyczyny, bo one potrzebują najwięcej mocy do zasilania. No i tak jak ostatnio nawet właśnie czytałem przed chwilą newsa Wojtkowi w R T X pięć tysięcy dziewięćdziesiąt, taki kabel się stopił. Cztery piny przestały po prostu fizycznie istnieć. No całe szczęście, że nie wiem, czy tam doszło do uszkodzenia samej karty, bo akurat tego, e, nie było na-, nie było to napisane w artykule, a z Wojtkiem jeszcze osobiście nie rozmawiałem na ten temat, ale to jest, słuchajcie, po prostu jakaś tragedia. I żeby nie było, problem ten nie dotyczy tylko i wyłącznie kart od Nvidia, bo ferelne jest po prostu, ma złącze, tak? To jest do dupy. Nawet nowe R T X i to dziewięć tysięcy siedemdziesiąt, no przecież to nie jest jakaś karta topowa, która nie pobiera nie wiadomo ile, e, watów. Też te wtyczki się topią. Masakra.